Got me falling right
I halo, halo, siemka! Witam was bardzo serdecznie. Zaczniemy dzisiaj od bitwy na obiecanym wcześniej Jagdpanterze. Losowanie rewelacyjne, chciałoby się rzec. Ale zobaczymy, co nam to da. Znowu te FPS spadają. Przyszły tydzień powinien być zamówiony nowy procesor i pamięć RAM. Więc od przyszłego tygodnia powinny już być w normalnej rozdzielczości te filmiki. Więc wiecie. No jedziemy. Ustawię się tu gdzieś w krzakach. Kampiemy sobie troszeczkę, a potem wyjedziemy się pobawić. Czy tam coś będzie siedzieć? Tylko ciekawi mnie. Już mamy leoparda. Nie pojawi się tutaj. Pupo. A może tu jakoś się... Nie, niestety nie. Cromwell B. Oklepiemy go, trzeba było wejść do gąski, nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłem. Ten schowany tam KW1S. Od przyszłego tygodnia normalnie będzie 70, 80, może nawet 90 FPS-ów na średnich. Nie będę sobie zwiększać na razie ustawień. No, niestety. Ten Cromwell boi się wyjechać, wiesz, że zgarnie bułę. O, przeciwnik utonął, bardzo fajnie. Pink. Oj, na czerwono się świeci. Nieładnie, nieładnie. No, na zielono się zapal, na zielono się możesz zapalić, na czerwono się nie pal. Rozruszamy go trochę. No, boję się, że mogą być problemy z strzelaniem, ale nie powinno być raczej problemów. Jest ten Cromwell. Internet, coś mi nie pasuje tutaj z nim. On tu wyjedzie, czy on przyjedzie sobie tędy? On tędy przyjedzie chyba. No i na to liczę. Już nie będę stać tu jak taki sęp. Dobra. O kurczę. Ale agresywnie koleżka to wyjechał teraz.
Za chwilę go tu będziemy mieli. Możemy wyjechać mu jeden na jeden, ale tam stoi suka. O, i zajmiemy się najpierw nią. Oj, chyba już się nie zajmę. Nie. Dobra, jadę po tą MK. No, tym pingiem na zielono się zapal. Na zielono! Nie wpieniaj mnie. O cholera, ale Hellcat. Już nas wdropili. Pociskaj! Ale dobra, jest. Czy nie chciałem się kampić i mam za swoje. Okej. Spróbuję bardziej tak. Aj, ten ping się świeci, wpienia mnie to bardzo. Spróbuję gdzieś uciec tutaj, żeby mi poświecili trochę. Jest ten KW1, jest ten KW1, obrót się najwyżej zgarnę bułę. Ten Hellcat jeszcze nie wyspotowany. I to mnie tak wpienia. No, zapal się w końcu na czerwono i tyle, bo już mnie wkurzasz. Fu, na zielono, Boże. O, jest grill. Nie będziemy niszczyć, tylko podejdziemy delikatnie do przodu. Sobie zjadę do rowu. Oni pewnie na to liczą, ale trudno. Nic innego do roboty nie mam. Aj. Za dużo tych pomysłów na podjazdy. Już tutaj dostanę bułę od Hellcata. Wiedziałem, no ale wykryłem go przynajmniej, za chwilę go zniszczą. Przechodzimy teraz do dalszej części materiału.
I teraz, moi kochani, tak. Jagdpanzer IV, niszczyciel czołgów szóstego poziomu. Na topowym dziale 220 uszkodzeń na strzał. Średnia penetracja na pociskach przeciwpancernych 145. Na goldzie mamy 194, czyli lepiej, zdecydowanie. Uszkodzeń tyle samo i odłamkowo burzące 44 średniej penetracji. To nigdy nie jest tak w 100% pewne. No i uszkodzenia do 338, czyli tak po środku patrząc 270, 280, coś takiego. Szybkostrzelność 11 pocisków na minutę. 5 sekund i 18 setnych przeładowanie jednego pocisku. Czas celowania 1 sekunda i 63 setne, więc całkiem ok. I 2550 średnich uszkodzeń na minutę. Punkty wytrzymałości 680 mm penetracji pancerza z przodu, 40 z boku i 22 z tyłu. Prędkość maksymalna 40 km na godzinę do przodu i 12 km na godzinę do tyłu. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Oczywiście czteroosobowa załoga, dowódca, celowniczy, kierowca, mechanik, ładowniczy. I teraz tak, ja mam na nim zamontowaną siatkę maskującą, ale to nie powinno być wszystko. Poczekamy chwilę, dopóki pojazd nie wróci z bitwy i zaraz opowiem wam całą resztę. No to dobra, jesteśmy i znowu rewelacyjne losowanie. Pewnie, że na topce, topowe czołgi. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Liczę, że będzie piękna bitwa. Te FPS-y wkurzają mnie strasznie. Okej, no to jedziemy. Standardową pozycję. Podjadę tak tyłem, żeby nie było syfu zbytnio. W ogóle jest nowy maraton na czołg. O ile się nie mylę, to było T20, T25. Jest coś takiego, amerykański niszczyciel czołgów 8 poziomu. Mam nadzieję, że uda mi się go wbić. Może jak go wbiję, zrobimy o nim recenzję. Taką króciutką.
Tymczasem skupimy się na tej bitwie. Już widzimy, wyjeżdżają pierwsze czołgi, jednak żadne nie wyjeżdżają pod naszą lufę. To jest grzech, moi drodzy. Nie wyjeżdżać pod lufę. Oczywiście żartobliwie mówiąc. Znaleźli się tacy ludzie, co niektóre teksty biorą na poważnie, dlatego uprzedzam wcześniej, żeby nie było takich akcji. No, sobie przywrócę tutaj drzewko. Stanę sobie na odległość, tu też jedno palniemy. I czekamy. Siatka maskująca się załączy za chwilę. Szczerze, on tutaj wyjedzie nam. No, chyba nie powiecie mi, że on jest tak głupi. Chyba że stanie tam i będzie czekać na Burotelkata, ale chyba ja go nie dosięgnę. Ale zwariował mi teraz. PZ4H, niestety, niestety. Szkoda, już tutaj T20. T67, przepraszam. Już ma bicie tutaj wszystko. Wyspotowali nas. Zbyt agresywnie wyjechaliśmy. Już po Hellcacie niestety. Ja tutaj chyba też zostanę sam, tak, to będzie przegrana bitwa, ale z klasą przynajmniej. Jeszcze jednego fraga sobie zrobimy. No i ta bitwa może była mało satysfakcjonująca, ale no zrobiliśmy tyle, ile mogliśmy. Widzicie, lecą na Golda. Następny film będzie o O, prawie się wygadałem, miałem nie mówić. O tajemniczym medzie na 5. poziomie. Ale wcześniej dodam jeszcze odcinek omawiający obecny maraton. Więc dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć.